Jakiegoś szlachcica, który będzie właśnie, ma dobrze wyjść za mąż i żyć później, wychowywać dzieci tego szlachcica. No i zresztą to nazwisko Kołłątaj to jest po jakimś tam pierwszym mężu. No i oczywiście no, wyniesione tutaj przyzwyczajenia z domu do tego, że ta taka szlachcianka musi być ładnie ubrana, modna i zadbana, no to Aleksandra Kołłątaj miała te przyzwyczajenia całe życie. Także miała te przyzwyczajenia, działając w partii socjaldemokratycznej. Najpierw u mieńszewików, a później u bolszewików. No i Aleksandra Kołłątaj, która była jedyną kobietą w pierwszym rewolucyjnym rządzie rosyjskim, no to właśnie była krytykowana za to. O Boże, tutaj Lenin, Stalin, Dzierżyński, Trocki i wielu innych zasłużonych towarzyszy, a tutaj jakaś arystokratyczna paniusia, właśnie Aleksandra Kołłątaj, która ma drogie ciuchy, a że tutaj w ogóle jakieś futro Aleksandry Kołłątaj to jest więcej warte niż tutaj roczna wypłata robotnika, czy coś tam. Tego typu były zarzuty. No i więc to nie jest nowe, no to nie jest nowe, że jeśli jest kobieta, która jest modna, no to jest krytykowana za to, że jest modna. Czy te argumenty miały sens? No pewnie gdybym był w rządzie bolszewickim i gdyby towarzysz Stalin takie typy rzeczy powiedział, być może przyznałbym im rację. No ja nie to, że ten, ale stwierdzam fakt, że to nie jest nowe. No to nie jest nowe, już tego typu zarzuty były. No w każdym razie dzisiaj Aleksandra Kołłątaj jest przede wszystkim kojarzona po pierwsze z pracami teoretycznymi, z różnymi artykułami na temat właśnie wyzwolenia kobiet, z różnymi przemówieniami, które miała na ten temat, no i przede wszystkim tutaj z reformami, które miały miejsce w Rosji. I nawet jeśli uznamy, że Aleksandra Kołłątaj jako osoba, jako kobieta była pusta, była próżna, że żyła ponad stan, że jakieś takie właśnie mizdrzenie się do lustra i przemierzania nowych ciuszków, no to są jakieś takie cechy życia, które powinniśmy potępić. No to z perspektywy rosyjskich kobiet, no to bycie w rządzie tej właśnie aktywność Aleksandry Kołłątaj w rządzie, no przyniosła wiele tutaj rzeczy pozytywnych. No przede wszystkim Rosja była pierwszym chyba państwem wschodnioeuropejskim, które wprowadziło równo prawo głosu dla kobiet i wiele innych rzeczy tam dotyczących właśnie żłobków, szkół, jakiegoś tam
Pieniądze, a jakieś takie paniusie, które mają łatwy start właśnie tutaj w świecie akademickim, w świecie zawodowym, że mogą się pnąć po szczeblach kariery, że o, tak, to prostytucja, ale to nie dla nas, to nie dla nas, to prostytucja to dla plebsu, to niech kobiety biedne się sprzedają. Więc ja, jak już mielibyśmy tutaj właśnie dopuścić tą prostytucję, bo uważamy, że jednak z jakichś względów jest to coś, czego naród potrzebuje, no to jestem za tym z kolei, no żeby ta prostytucja miała charakter egalitarny i po prostu dotyczyła wszystkich kobiet niezamężnych, no po prostu na zasadzie jakiejś takiej rotacyjności.